Dużo się tu działo, jak wiecie. I no i tak, i żegnamy się z tym widokiem. No nie czuliśmy się tu najlepiej. Mm. <laughs> O stary. Razem. O jest. Wygląda na to, że to jest koniec naszej przygody tutaj. I to jest zapewne jedno z ostatnich nagrań, które nagram przed tym domem. Z tego domu. Bo właśnie nadszedł ten czas. Wiedzieliśmy, że to nadejdzie prędzej czy później. No i stało się. Wyprowadzamy się z domu X. Przez ostatni czas to była część naszego życia. Dużo się tu działo, jak wiecie. I, i ciekawych rzeczy, ale też i tych nieciekawych. I przeżyliśmy tutaj naprawdę bardzo dużo emocji. Każdy rodzaj emocji w tym domu przeżyliśmy. Będziemy wspominać na pewno ten projekt i tą przygodę, której no, nigdy nie byśmy nie chcieli zapomnieć, bo to było coś niesamowitego. I zwykle nie nagrywam, no to ten, ten film, przygotujcie się, nie będzie jakiś mega energiczny i wesoły. Nie tym razem niestety, jak zwykle, ale niedługo będą takie filmy. W ogóle nie wiem, czy ja wam kiedyś pokazałem, jak my mieszkaliśmy tak naprawdę. Już teraz jest syf po prostu, bo za sekundę się wyprowadzamy. Kuchnia była taka, potem mieliśmy taki kibelek, mini salon nasz.
Wyprowadzka!
<laughs> Tak, ale to jest ostatecznie szczęście przez łzy, ponieważ ten sentyment na pewno pozostanie i to bardzo długo. Ja wam pokażę, zaraz pójdziemy się pożegnać ze wszystkimi. Zrobiliśmy to, bo po prostu my chcieliśmy, już, nie, już jakby no nie czuliśmy się tu najlepiej, nie pasujemy tu tak naprawdę. Wytłumaczę to w następnym filmie wszystko, dlaczego tak się, dlaczego tak się stało, ale zaczyna się nowe i myślę, że wreszcie będę mógł rozwinąć skrzydła i się spełnić tak jak, tak jak zawsze chciałem i myślę, że wreszcie spełnimy swoje marzenie. I już się zaczyna dziać, po prostu jesteśmy tak podnieceni za nią, że to jest no niewiary, nie, niewiarygodne po prostu. Klasycznie, ale każdy koniec jest początkiem czegoś nowego i w tym przypadku to jak najbardziej się sprawdza. Także możecie zostawić tutaj subskrypcję, macie czerwony przycisk, bo będziecie mogli wiedzieć, co dalej w takim razie i w kolejnym filmie wam wytłumaczymy wszystko, co tutaj się działo i jak, jak to się stało, że się wyprowadzamy. A to się dowiecie w następnym odcinku Elito, co będziemy dalej robić. Ostatni dzień w domu i wiecie, o co chodzi, bo to jest tak, że jeśli wyprowadzacie się z mieszkania, to tęsknicie tylko za tym miejscem, nie? Tu jest tak, że mieszkaliśmy z ludźmi i było tych ludzi trochę i siłą rzeczy się po prostu gdzieś tam zakumplowaliśmy i przyzwyczailiśmy do siebie. W każdym razie po prostu pakujemy te rzeczy i jazda! Wyprowadzka! Bardzo prawdopodobne, że to jest moje ostatnie nagranie w tym lustrze, gdzie zrobiłem setki zdjęć sobie z Anią i w ogóle Henio, wiesz, że już nie będziemy mieszkać razem. Mój ty biedny. Stracisz czarodzieja z domu. Ej, chyba mnie nie lubi ty. Ja to zawsze miałem z nim na pieńku. Mój drogi, cześć. Tą huśtawkę ja tutaj wieszałem. Kurde, tyle wspomnień. Ten ogród, tyle tam rzeczy się wydarzyło.
I przecież w tym domu było tyle dram, odchodziła Lexy, Kacper, Stewart, tutaj tyle rzeczy naodwalał. Po prostu to jest hit, co tutaj w tym domu się wydarzyło i co przeżyliśmy przez ten rok. Tak naprawdę tylko rok, a ja czuję się, jakbym przeżył pięć lat co najmniej. Tyle doświadczenia, tyle tego wszystkiego. Ciężko mi w to uwierzyć. Cieszę się, bo nadchodzi nowe i po prostu będziemy mieć nowy dom i to jest jeszcze bardziej niesamowite to wszystko, ale wspomnienia zostaną. To jest coś, czego nie da się opisać i tylko my to przeżyliśmy tak naprawdę, więc Elito naprawdę... O Jezu, to, to jest niepojęte, że od tego, jak to się zaczynało wszystko, jak czarowałem w Radomiu, później przeprowadziliśmy się do Warszawy, byłem w Mam Talent, potem ten dom X cały, tyle w tym życiu przez tego YouTube'a się wydarzyło, że to jest niesamowite. Elito, ja się cieszę, że cały czas oglądacie te filmy i jesteście ze mną. To jest niewiarygodne, a nasza przygoda w domu X się właśnie kończy. Pewnie z tymi ludźmi będziemy mieć cały czas kontakt i będziemy się widywać i oni do nas i my do nich będziemy przyjeżdżać, ale póki co nasza przygoda się kończy i właśnie podjechał <laughs> Hubert wielką furą, którą zapakujemy całą i wjeżdżamy do, do nowego domu. <laughs>
Marcheweczki, truskaweczki po okazyjnej cenie prosto z pola. Panie Czarku, co mogę panu podać? To jest kapusta kiszona.
Ja kiszone tylko lubię ogórki. Jeszcze z góry trzeba wziąć te rzeczy i musimy szybko jechać, bo jesteśmy umówieni na spotkanie o szesnastej.
Try to catch me howling at the moon.
Dziękujemy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dziękuję. Puściutko. Ostatni widok z tego balkonu. Hubert nam wyniósł cały dom tak naprawdę. No, przyszedł ten czas, żeby pożegnać się z domownikami. Wiadomo, pewnie będziemy się jeszcze cały czas widywać i tak dalej, no ale już nie będziemy mieszkać. A Marcin jest na podwórku z Henkiem, także idziemy najpierw do Marcina. I narka. Marcin, to już ostatni moment.
Co?
No już idziemy. Wyprowadzamy się.
Jak to?
Jak to jak?
Już tak ostatecznie, ostatecznie?
No. <laughs> Serio, stary. To jest ostatni, to jest to, tak naprawdę ostatni nasz dzień w domu X, kuźwa, razem. W ogóle pamiętasz, jak gadaliśmy, jak to będzie, jak będziemy się wyprowadzać i rozstawać wszyscy?
Tak, pamiętam.
I już było kilka takich sytuacji, ale teraz, kurde, ja wiem, jak to już jest, nie?
No. Hmm.
<laughs> O, stary. Ty no, kto by się spodziewał rok razem, nie? O, stary, no dzięki za wszystko. Cześć, Heniuś. Buźko, ty mój drogi.
Miło było was poznać.
Zapraszamy do nas i mam nadzieję, że jeszcze nas zaprosicie tutaj.
No, myślę, że ja tutaj już raczej też <laughs> nie.
<laughs>
Za długo was nie będę zapraszał, ale...
Okej. <laughs> No to my zapraszamy do nas w każdym razie.
Eee,
<laughs> Nie no, stary, no kurde, rok razem, kuźwa, to jest... To, to, ja to, teraz tego nie potrafię odpisać, nie?
ja nie jestem, jestem, no...
To jest tak, to jest takie, że to po prostu zostanie w głowie do końca życia i przygoda po prostu.
Tak, no to jest coś, co na pewno nigdy, nigdy z pamięci nie wyleci.
Stary, tutaj tyle sytuacji, tyle tego wszystkiego.
Bywało dziwnie, bywało śmiesznie, bywało fajnie, no ale na koniec dnia jakby mieszkaliśmy ze sobą rok i to jakby...
I wszystko, no, to, dokładnie, to, to właśnie ciężko to opisać.
To, to, to nie da się tego opisać, no. To ile emocji było po drodze.
Po prostu byliśmy.
Ja pierdolę.
Nie, no niesamowite. To jest jakby, pewnie gdyby nie to, to nigdy w życiu byśmy nie przeżyli czegoś takiego po prostu, nie? To było straszne.
Myślę, że tak.
I jedno, jednocześnie niesamowite.
Ja teraz na przykład ja już nigdy nie będę w stanie mieszkać samemu, kurwa. Ja to wiem, że po prostu ja mieszkałem pięć lat sam i teraz jak już sobie nie wyobrażam, nie?
Ty, no ale no... <laughs> No, ale to jest sto procent, jakby do końca życia po prostu trzeba mieć, wiesz, <laughs> ekipę albo rodzinę teraz.
Tak. No ale jazda. Trzymam kciuki, żeby wam się ułożyło.
Aj. No stare, nawzajem, ale to na szczęście będziemy mieszkać nadal pewnie w jednym mieście.
No tak, jeszcze będziemy się widywali.
Imprezki tutaj, to, tamto. <laughs>
<laughs>
No dobra, stary, no to co? Buźka. No to jest najsmutniejszy moment tego filmu i nie lubię takich sytuacji, nie chciałem, żeby... <laughs> Nie chciałem teraz tego nagrywać, bo to będzie smutne, ale teraz wejdźmy do domu i... Więc idziemy do Nati. Ostatni raz w tym lusterku. Nati, wyjeżdżamy.
Nie!
<laughs> Serio, ostatni raz jesteśmy, już wszyscy zabraliśmy.
Ale ostatni raz się chyba nie widzimy, nie?
No nie, no na pewno nie, ale no już na pewno nie będziemy mieszkać nigdy razem. O jest.
Fajnie było z wami mieszkać.
Kurde, nie no super.
dwieście, nie no, to nie, to jest pięćdziesiąt metrów stąd.
Z pięćdziesiąt metrów stąd. <laughs> pięćdziesiąt.
Zawsze jak tutaj siedziałam, to widziałam was, jak chodziliście na balkon i jedliście śniadanie albo robiliście coś na balkonie.
O nie, no.
Bo spędzaliście połowę swojego życia na balkonie chyba, nie?
Ja będę na, za tym... Tak, tak, no bo to balkon był największy w tym domu, <laughs> więc... Nie no.
Nie no, bez przesady.
No nie, ale tak, no będziemy tęsknić za tym balkonem, ale kurczę, co prawda no nie mieszkaliśmy cały rok razem, ale i tak, kurczę, dałaś tutaj tyle dobrej.
Pięć miesięcy. Wiesz, że minęło pięć miesięcy?
To już pięć miesięcy?
No.
Jezu, Nati, naprawdę, kurczę, żal, no.
No dobra, to jeszcze raz. Ojejku, o!
Buźka, Nati. I żebyś...
Powodzonka i wszystkiego dobrego.
No to ja życzę, no właśnie, ja też chciałem ci życzyć sukcesu, wszystkiego i żebyś była szczęśliwa cały czas i żebyśmy wszyscy byli szczęśliwi, bo o to w tym wszystkim chodzi, nie?
No. Tak, dokładnie.
To pa, do widzenia.
Pa.
<laughs> No odchodzimy.
Buźki.
<laughs>
Pierdo.
My nie dowierzamy, ale odebraliśmy dom po dwóch godzinach chodzenia i patrzenia i myśleliśmy, że jeszcze go nie dostaniemy i nas zostawili.
Wow! A miało być to jutro!
Miało być to jutro i nas zostawili ze wszystkim i my tu dzisiaj śpimy i no nie dowierzamy, po prostu taka jakaś duża odpowiedzialność.
Śpimy, bo jak nam ktoś ukradnie tę chałupę, to będzie...
Ale to jest po prostu jakieś super uczucie, no ja się tak cieszę. O Jezu, subskrybujcie ten kanał, naprawdę. Kocham was i do tego doprowadziło to. Czekajcie, to odcinek za kilka dni.